Nimfy, nimfy norweskie, nimfy z nadfiordów dzisiaj idą w miasto. Jesteśmy już po śniadaniu. Pogoda na razie nie jest najgorsza, aczkolwiek jest bardzo zachmurzenie i tak słońce raz jest, raz go nie ma. Ale jest w miarę ciepło, wiatr nie wieje, więc póki wiatr nie wieje i nie będzie nam dokuczał, idziemy w miasto, idziemy troszeczkę pozwiedzać. Nie będzie to jakiś historyczny wypad, bo ja tak za bardzo się do historii tutaj nie przywiązuję. Oczywiście co nieco wiem na temat tego miasta, więc może gdzieś tam w podkładzie coś tam dopowiem. To już jest moja druga wizyta w Trondheim. Ja już wcześniej w Trondheim byłam, byłam wiosną dwa lata temu, więc podlinkuję Wam kartę, żebyście sobie też mogli zobaczyć, jak wygląda Trondheim wiosną. A teraz mamy taki typowo rekreacyjny przyjazd do Trondheim, um, bo, bo idziemy sobie tylko tak na luzie połazić, zobaczyć, porobić sobie zdjęcia. Co jeszcze? Na kawę idziemy. Ale jestem blisko Was, więc muszę się troszeczkę oddalić. Idziemy sobie na kawę, idziemy dzisiaj na sushi. Może pojedziemy dzisiaj na basen. Na basenie jeszcze tutaj nie byliśmy. A w Trondheim ja nie byłam, Katarzyna była, a w Trondheim jest bardzo ładny basen. Myśleliśmy o tym, żeby wynająć sobie hulajnogi, ale okazuje się, że Julka nie może wynajmować i nie znalazłyśmy reguł, które by mówiły o tym, że niepełnoletni mogą pod okiem rodziców wypożyczać te hulajnogi. Więc lipa, bo hulajnogi są powyżej osiemnastego roku życia. Nie wiem jak rowery, bo na basen mamy dwadzieścia minut piecho, więc tak naprawdę jakbyśmy sobie wypożyczyły rower, to może byłoby szybciej. Ja myślę, że chyba na rowerze dzieciom chyba wolno jeździć. Więc jeszcze sprawdzimy te rowery na wieczór. A teraz idźmy w miasto. A, nawet z Polski są ciasteczka. Pierwszym punktem zwiedzania w Trondheim co jest? Azja Boutique, czyli butik, <laughs> International Boutique. Butik, w którym są też polskie produkty, więc na pewno tutaj wrócimy. Na szczęście jest czynne do wpół do siódmej wieczorem, więc zrobimy sobie tutaj porządne zakupy, bo jest tu mnóstwo produktów z całego świata. I co miasto, to miasto jednak, bo naprawdę jest tu bardzo duży wybór, więc zrobię tutaj solidne zakupy. Są też warzywa i owoce.
I przed nami mamy Trondheim Central Station, czyli pewnie tu jest stacja pociągów, autobusów. Jak widać, kaja z łodziami. Jak to się nazywa ta kaja z łodziami normalnie? Bo ja nawet nie wiem.
Przystań?
Przystań, tak. <laughs> Przystań po polsku. Piękne budownictwo, stare. I takie domki są też w centrum. Nie ma tutaj nowoczesnych budynków, bynajmniej w samym ścisłym centrum. Nie ujrzymy nowoczesnych um, budynków, raczej są to takie właśnie stare, norweskie zabudowania miejskie. Także całkiem, całkiem fajnie, przyjemnie. Robi to taki klimat mniej surowej Norwegii, raczej starej, pachnącej drewnem. To jest budynek normalnie mieszkalny, zamieszkują tutaj normalnie, są mieszkania. One pewnie są kolosalnie drogie, bo po pierwsze jest to miasto, po drugie jest to ścisłe centrum, a raczej okolice dworca, więc takie kupno tutaj takiego mieszkania jest naprawdę na pewno powyżej dwóch, trzech milionów, jak nie więcej. Zobaczcie, jakie są stare tutaj deski. Jeżeli się taka decha psuje, to oni wycinają po kawałku i przyczepiają. A tutaj są też odkryte dechy. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale normalnie niepomalowane, czarne, takie zakonserwowane deski pomiędzy budynkami. Także tak to się żyje w miastach. A to już przykład na to, skąd czerpać wodę. Mamy tutaj źródełko pewnie z wodą pitną. No i przy okazji ptaszki mogą się też tutaj spokojnie napić. Glony tutaj się też zapuściły, no ale spokojnie można sobie nawet flaszkę z butelką tutaj nalać, więc super. No i co? I kamienie leżą nawet między chodnikiem, między kostką. Idziemy może tędek, co? No to całkiem nieźle, ciekawie wygląda. No to pogoda nam dzisiaj bardzo średnio dopisuje. Jest chłodno, od czasu do czasu nawet powiewa. Nie przygotowywałyśmy się na to, bo sprawdzając pogodę, miałyśmy pogodę szesnaście siedemnaście stopni i myślałyśmy, że to będzie lato w Trondheim. A tu nic z pogody dzisiaj. Ale nie narzekajmy, może obraz będzie lekko zachmurzony pod chmurką. No ale myślę, że i tak będzie fajnie.
Jesteśmy na stacji kolejowej, przechodzimy na drugą stronę. No i Kaśka mówi, że tam, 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 tam w oddali. Zaraz zobaczymy, czy złapiemy ostrość. O, jest. Jest forteca. Także kursowała tutaj jakaś łódź turystyczna. Na razie chyba nie kursuje.
Jest basen.
A tutaj mamy basen, czyli blisko mamy na basen tak naprawdę.
A to tutaj jest basen. Tak, no to właśnie siedzisz sobie na basenie i widać fajnie to.
Więc basen zapowiada się całkiem ciekawie, bo ma całe oszklone ym, ściany.
Wyszedł do przypuszczenia.
Więc może być całkiem przyjemnie. Cieszę się bardzo na ten wypoczynek, na wieczorny nasz wypoczynek na basenie. Co jeszcze? Miałam coś jeszcze powiedzieć. Aha, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to jest niedziela, stąd też nie ma za dużo ludzi na mieście, chociaż i tak widzę, że rodziny spędzają czas aktywnie, bo i z dziećmi wychodzą na spacery i dużo osób roweruje. Ale wczoraj rzeczywiście było sporo ludzi, zwłaszcza w centrum, przy katedrze i na placu. No tu jest trochę mniej, mniej turystów, no ale jeszcze miasto śpi. No i mamy niedzielę, więc wszyscy po prostu odpoczywają. Dzisiaj nie ma za dużo sklepów. Zresztą w Norwegii nowe, w niedzielę sklepy są pozamykane, tylko właśnie Azja albo Jokery, takie niedzielne sklepiki mają wydzielone części i są pootwierane.
Piękny widok może na to.
Tutaj mamy statki właśnie wycieczkowe, takie promiki po tej stronie.
A, widzisz, a tu Hurtigruten, tak?
I mamy, tak, Hurtigruten Terminal. Tak wygląda tutaj cała ta okolica. Naprawdę jest bardzo ładnie. Bardzo wszystko tak zadbane, ładnie zrobione w centrum. Budynki tutaj już są coraz bardziej nowsze. W ogóle jak przyjdziemy tam na tamtą stronę, po drugiej stronie wiaduktu, to budynki zaczynają się już coraz bardziej nowoczesne. Wow, tutaj mamy jakąś kopułę, nie wiem co to jest, ale fajne, fajny akcent w mieście. No i tutaj mamy jachty znowu, takie spacerniki, ławeczek dużo.
The door is open, I could walk right in. Ooh, but it's so much harder than it sounds.
Pięknie tu jest. Już jesteśmy po drugiej stronie wiaduktu. Mamy już tutaj nowoczesne zabudowania, ale i też zmieszane ze starymi dźwigami, które wyglądają przepięknie. No przez to, że jest też zachmurzenie, to mam też bardzo kiepskie oświetlenie. Spróbuję coś tam troszeczkę chociaż pojaśnić w programie. Nie wiem, czy mi to się uda. Także musicie mi wybaczyć, bo naprawdę mamy dzisiaj bardzo dużo chmur na niebie, co możecie zobaczyć. Boję się tylko, żeby deszcz nie spadł, bo jest naprawdę <laughs> przepięknie tutaj i nie możemy jeździć do miasta.
Trampoliny tutaj są. Ale teraz bardzo popularne.
Wszędzie pachnie. Po prostu na ulicach Trondheim pachnie przepysznym jedzeniem na okrągło. Julka właśnie znalazła trampolinę. <laughs> Fajnie?
Dziwna.
<laughs> Ale fajna, fajna rozrywka dla dzieci. Tutaj mamy przepiękny, stary dźwig. Będziemy się kierować w centrum, do centrum raczej chyba, co? Powoli. Przejdziemy sobie jakimiś innymi mostami i jeszcze pójdziemy w stronę e, starych takich zabudowań, które mogliście też zobaczyć w poprzednim vlogu w Trondheim, bo akurat tutaj e, ostatnio w kwietniu jak byłam, nie byłam w tej części, więc jest to dla mnie też taka nowość, ale teraz mam dużo więcej czasu, bo ta młoda dama nie ma meczy, a ostatnio jak byliśmy, to były mecze z handbalu, cały czas musiałyśmy jeździć, więc nie było na to czasu.
Mecze cały czas.
Tutaj jest kolejny dźwig. No bardzo ładnie, bardzo ładnie tu zrobione, hulajnogi sobie jeżdżą. Naprawdę fajnie sobie taką hulajnogę wypożyczyć i się karnąć w ciągu godziny, zwiedzić sobie spokojną, dużą część miasta. Tutaj znowu mamy e, jakieś stare takie zabudowania.
Egon następny.
Tam w oddali jest taki czerwony budynek.
A to restauracja.
Nie wiem, co to za budynek, ale się dowiem. Też wygląda przepięknie. Wygląda całkiem fajnie, pokaźnie, z taką wieżyczką. Znowu mamy restaurację tutaj, no po prostu urokliwe miejsce. Co miasto to troszeczkę też inaczej. Przypomina mi to też taką e, dzielnicę właśnie w Oslo. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tutaj już zmierzamy ku Starbucksowi i staremu mostowi. Mostu, idziemy, kierujemy się w, store, w stronę starego mostu. I chyba tutaj były jakieś fabryki, bo zobaczcie, jakie tutaj stoją zbiorniki, kotły. Nie wiem, co tu było, ale naprawdę nowe budownictwo po tej stronie miesza się ze starym. Mamy też jakieś takie ciasne uliczki, w których no fajnie to wszystko wygląda. Tutaj trochę drewna, tu trochę nowoczesności. Tutaj jakieś mostki na pieszo. Można się po nich tutaj przechadzać. O, tutaj mamy jakiś stary drewniany barak. Jakieś tutaj metalowe części.
E, zabrojenia, no jakieś tory.
To też jakieś tory chyba, tak? Nie.
Ja myślę, że tutaj na łódź było, widzisz? Bo tu jest kanał i tutaj to tak wygląda, jakby tutaj miało być wciągane łódź. Może tu jakieś stocznie były do budowania, do budowania właśnie łodzi, bo to tak, tak wszystko na to wskazuje.
Może.
No i znowu zabudowania fabryczne. Komin mamy, ale bardzo wieje, więc wyłączam się.
Door is open, I could walk right in. Ooh, but it's so much harder than it sounds. I know it's closing if I just stand still. 'Cause you won't wait forever, so just hear me out. It is not like I don't want you, just scared to try.
Insta Kacper Trondheim.
Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah. Feels like I'm stumbling, bring me something lighter. Feels like I'm stumbling, bring me someone lighter. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, even try. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, even try.
Tak, przepiękny most za nami, a my już chyba będziemy kończyć powoli nasz spacer po mieście. Mam nadzieję, że Wam się podobał z nami. My zmierzamy na kawę, a później jeszcze pójdziemy na basen, być może jeszcze na fortecę, jak nam się uda, to e, i będziemy miały siły, to sobie wejdziemy tam na fortecę, więc być może jeszcze po kawie pojawią się jakieś przebitki. Pogoda teraz nagle nam dopisuje, jak już kończymy spacerek, to nagle zrobiło się ciepło i przyjemnie, tak naprawdę wyszło słoneczko, więc jest mega, mega przyjemnie. My idziemy się relaksować, jeść, bo ciągle tutaj pachnie, więc jak ktoś jest na diecie, to absolutnie nie polecam Trondheim, bo jedno z nielicznych miast, w którym po prostu cały czas jest zapach i cały czas nas coś kusi między domami. Pachnie pizzą, pachnie pączkami, pachnie kawą, <laughs> pachnie wszystkim. Więc i my teraz pójdziemy się Posilić. Pójdziemy sobie na małą kawę. No i zobaczymy, co dalej. Julka sobie radzi pałeczkami.
Męczę się pałeczkami.
Pycha?
Someone like you wouldn't take that. I don't even try, even try. Soon as I saw you, I knew it's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I don't even try, don't even try.